Dzień dobry, jest środa, szesnastego września. Rozpoczynamy briefing wideo domu maklerskiego T M S Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem analitykiem w Departamencie Analiz w domu maklerskim T M S Brokers. Zgodnie z tradycją, na początek spojrzenie na kartkę z kalendarza. Dziś zawiera ona wiele, e, ciekawych publikacji makroekonomicznych. O dziesiątej trzydzieści poznaliśmy dynamikę wynagrodzeń, stopę bezrobocia oraz liczbę zarejestrowanych bezrobotnych, czyli krótko mówiąc dane z rynku pracy Wielkiej Brytanii. Okazały się one lepsze od konsensusu, szczególnie biorąc pod uwagę dynamikę wynagrodzeń, która wyniosła dwa i dziewięć dziesiątych procent w ujęciu rocznym, a oczekiwania kształtowały się na poziomie dwóch i pół procent. Dodatkowo zrewidowano w górę dane za poprzedni miesiąc z dwóch i czterech dziesiątych procent do dwóch i sześciu dziesiątych procent. Pozytywnie zaskoczyły także stopa bezrobocia, ale nieco mm, negatywów, e, napłynęło na rynek, e, od strony liczby zarejestrowanych bezrobotnych, która ich liczba wzrosła mo-, pomimo spodziewanego spadku, e, co powoduje, że reakcja funta nie jest aż tak silna, choć i tak, e, w relacji do dolara zyskuje on około czterdziestu pipsów, o czym więcej podczas omawiania wykresów. Godzinę wcześniej poznaliśmy protokół z posiedzenia szwedzkiego Riksbanku, który zgodnie z naszymi oczekiwaniami, które wyraziliśmy w ostatnim raporcie tygodniowym, jak i dzisiejszym porannym, okazał się dość jastrzębi i spowodowało to umocnienie korony szwedzkiej. Ta jastrzębiość spowodowana jest głównie tym, że ostatnie komentarze ze strony decydentów były dość jastrzębie, a poza tym posiedzenie miało miejsce jeszcze przed rozczarowującymi danymi o inflacji ze Szwecji. O godzinie jedenastej poznamy inflację ze strefy euro, e, która w ujęciu rocznym, e, inflacja bazowa ma wyje-, wynieść jeden procent, a inflacja C P I dwie dziesiąte procent. Następnie o godzinie czternastej dane z Polski, zatrudnienie, wynagrodzenia, a także inflacja bazowa. E, tutaj nie należy spodziewać się jakiegoś dużego wpływu na złotego, zresztą już, e, tradycyjnie. Następnie pół godziny później, e, poznamy inflację ze Stanów Zjednoczonych, która może przynieść nieco zmienności na rynek, jednak biorąc pod uwagę to, że już jutro, e, będzie miała miejsce decyzja w sprawie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, reakcja rynku powinna być dość ograniczona. I na koniec o szesnastej trzydzieści zapasy ropy według D O E, m, które według konsensusu mają wzrosnąć o jeden i siedemdziesiąt pięć setnych miliona baryłek. Wydaje się to bardzo mało prawdopodobne, biorąc pod uwagę wczorajszy raport A P I, który wskazuje na ponad, e, trzymilionowy spadek, e, zapasów. Jeżeli dane te potwierdziłyby się, to byłaby to informacja, mm, która najprawdopodobniej doprowadziłaby do zwyżek cen ropy W T I. Przejdźmy teraz do wykresów. Na początek euro-dolar. Mm, tutaj na wykresie doszukać się można formacji głowy z ramionami i jej potencjalny zasięg to okolice jeden jedenaście trzydzieści. Obecnie sprzedający zmagają się z linią szyi. Jeżeli dojdzie do jej wybicia, e, w na zamknięciu świecy godzinowej, to naszym zdaniem należy spodziewać się zniżek na początek w kierunku jeden dwanaście dwadzieścia, a docelowo nawet do jeden jedenaście trzydzieści, gdzie wypadają także dołki z dziewiątego września. Kolejny wykres to euro out, czyli euro do dolara australijskiego i tutaj także mamy do czynienia z dość silnymi spadkami. Wyłamane zostało wsparcie w okolicach poziomu jeden pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt. Obecnie zmierzamy w kierunku poziomu jeden pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt, czyli sierpniowych, znaczy dołków z końca sierpnia. Naszym zdaniem jest to jak najbardziej prawdopodobne, jeżeli przez najbliższe godziny utrzyma się pozytywny sentyment do ryzykownych aktywów, to także euro out powinien zniżkować. Kolejny wykres to indeks S and P, który wczo-, kolejny wykres to G B P U S D, czyli funt sterling do dolara amerykańskiego, który wystrzelił po danych, o których wspominałem podczas omawiania kalendarza. I naszym zdaniem może to pozwolić na podejście tej pary w okolice jeden pięćdziesiąt cztery, a być może nawet jeden pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt. I na koniec wspomniany już indeks S and P, który wczoraj dość silnie zniżkował. Naszym zdaniem możliwe jest jeszcze podejście w okolice poziomu tysiąca dziewięciuset dziewięćdziesięciu pięciu punktów. Jeżeli doszłoby do wybicia tego oporu, no to wtedy będzie to wiązało się najprawdopodobniej ze zwyżkami nawet w okolice dwóch tysięcy pięćdziesięciu punktów, choć oczywiście bardzo ważne będzie to, jak indeks zareaguje na jutrzejszy komunikat, a także decyzję po posiedzeniu Komitetu Otwartego Rynku w Stanach Zjednoczonych. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania portalu nonstop T M S kropka P L.